Cześć, witam wszystkich ponownie. Tak tylko na szybkości chciałem pokazać wam wszystkim, czym jeżdżę. Chciałem powiedzieć też parę słów, że fajnie na to wyszło to pierwsze wideo, które zrobiliśmy. Miałem trochę problemów właśnie z rzuceniem go na YouTube'a, z rozdzielczościami, takie rzeczy, no ale nigdy wcześniej tego nie robiłem. Także mi się wydaje, że w przyszłości będzie lepiej. No i wiele rzeczy jest do zrobienia jeszcze na tym kanale. Chciałem poprawić tam jakieś zdjęcia, powrzucać wszystko. Nie mam w ogóle materiałów i nie mam w ogóle czasu, tak jak teraz siedzę tutaj, przyjechałem i jestem prosto po pracy, nie? Także wpadłem tylko do domu, wziąłem kamerkę. No i tutaj przyjechałem sobie do parku, nie? Bardzo dużo ludzi dzisiaj jest. Pogoda jest mistrzostwo świata, cieplutko, ale jutro ma być już deszcz, dlatego dzisiaj chciałem takie coś, takie krótki wstępik zrobić, pokazać wam właśnie, czym jeżdżę. Więc tutaj jest mój rower. O, tak on wygląda. Jest to Giant Advance. Karbonowe wstawki, w ogóle karbonowy rower, wszystko jest karbonowe. Tak to wygląda. Każdy szczegół, każdy brakiet, wszystko jest karbonowe. Jakaś saszeta na jakieś drobne rzeczy, dętka czy coś, jakby się przebiło koło do wymiany, wszystko. Shimano 105, kto się zna, ten wie, o co chodzi. Także jest jak jest, kierownica też, wszystko w karbonie wymieniana. Garmina GPS, licznik. No i tak on właśnie wygląda. Teraz jeszcze chciałem pokazać wam kask, ponieważ jak jeździłem wcześniej, kamera była umiejscowiona tutaj u góry i troszkę było szum wiatru słychać i może niewyraźnie mnie było widać, dlatego kupiłem sobie takiego strapa małego z innym braketem. Także mi się wydaje, że powinno być lepiej. Właśnie jeszcze nie testowałem go, a że pogoda jest dzisiaj bardzo fajna, więc przejadę się, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mi się wydaje, że będzie dużo lepiej. No. I jeszcze chciałem podziękować mojego synowi, bo on najbardziej mnie wspierający mnie. Dzięki wielkie, Kacperuś. No i widzimy się za chwilkę, już zaraz się przejedziemy, zobaczymy, jak to kamerka sobie śmiga na tym nowym brakiecie. Także do zobaczenia już na rowerze. No i dobra, jesteśmy. Wepnijmy się w pedały, dobra, okej, gitara. Sprawdzimy sobie. Pyk. Puszczamy licznik, licznik leci. Zatrzęsienie ludzi dzisiaj w parku. Jeden dzień takiej pogody ma być, od jutra już deszcz, przez cały tydzień deszcz. 100% deszczu ma padać. Także nie wiem, czy gdziekolwiek się wybiorę, a już plany małe miałem, ale jak tylko jakiś będzie przerwa w deszczu, to może gdzieś pojedziemy, tylko nie chcę zmoknąć, bo zmokłem w tamtym tygodniu i to tak doszczętnie zmokłem i nie chcę tego powtarzać. Zobaczcie, ile ludzi w parku.
No, tak jak mówię, trochę zmęczony jestem, jestem prosto po pracy, nawet nie zdążyłem jeszcze nic zjeść. Wsiadłem na rower i po prostu tutaj przyjechałem, żeby tylko złapać trochę tego słoneczka, ale już zachodzi, już się wieczór robi. Także jest jak jest. Dzisiaj z kolegą rozmawiałem właśnie w pracy na temat tego, że <laughs> zrobiłem takiego vloga swojego pierwszego i bardzo mu się podobało, kurde. On mówił, że już kiedyś też kamerę kupi, też chciał coś próbować, właśnie jakiś z kucharzeniem, bo on jest kucharzem, znaczy lubi gotować. Ale mówi, że nigdy nie mógł się przełamać, zmotywować i tak to wyszło. Ale mówi, że bardzo fajnie wyszło, żebym to kontynuował, także troszkę mi sił, energii dodał takiej pozytywnej. Lubię takie rzeczy. Tutaj mi się włączył i się włączył. Okej. Czapkę mam, wszystko chyba mam, nie zapomniałem z tego parku. Chyba wyraźnie mnie będzie słychać. Mam taką nadzieję. Jak nie, to będziemy dalej kontynuować z jakimiś mikrofonami czy coś. Będziemy próbować. Tu koleś jakie ma skarpetki piękne, nie? Kozak, kozak, kozak jest. <laughs> Uhu. Przy weekendzie chciałem gdzieś do centrum pojechać, nie wiem, czy mi się to uda, ze względu właśnie na pogodę, ale jak wszystko będzie w porządku, to wybierzemy się, zobaczymy coś londyńskiego bardziej, co przykuje uwagę może. Także wszystko zależne jest od pogody. Mam nadzieję, że to wszystko się nagrywa teraz, bo nawet kurde nie popatrzyłem, czy kamerę włączyłem, ale chyba tak. Ludzie troszkę się patrzą, jakbym mówił do siebie, ale nie szkodzi. O, zielone? Nie widzę zielonego. O, już widzę. Wyskakujemy tutaj sobie. Dobra.
No, myślałem, że Stevie Wonder jest, ale chyba nie. Widzicie, jaki lockdown, korki, jak nie wiem co. Każdy z pracy wraca, to jest godzina, o której wszyscy z pracy wracają. Gdzie możemy pojechać teraz? Nie chcę gdzieś nie wiadomo jakiej trasy robić, bo kurde, tak chciałem tylko pogadać chwilę. Nie wiem, zobaczymy. Gdzie by tu pojechać? O, może pojedziemy w stronę Leyton, zobaczymy. Kurde, jak jest ciepło, aż przyjemnością się jeździ. Ręce nie marzną, kurde, mistrzostwo świata. No jedź, gościu, kurde. Ja pierdzielę. Zielone ma, kurde, nie jedzie. O, już pojechał. Co za koleś. To my pojedziemy w prawo. Ej. O kurde, no. A bo wiecie co, może... Dawać.
Nie, pojedziemy prosto, bo to kurde, zanim się tu przepchamy, to zejdzie. Także jedziemy prosto. Tam sobie skręcimy w prawo i będzie szybciej. To jest korkowo. Troszkę się wciśniemy. Właśnie tak. No to będziemy stać i stać. To jest właśnie to, że rowerem w korku można jeździć dużo szybciej nawet niż samochodem, kurde, bo to oni wszyscy stoją, czekają, a rowerem się zawsze przeciska. Także to jest jeden wielki plus. Oh yeah. Aha, jeszcze problem z tymi komentarzami miałem, bo niby włączyłem, żeby komentarze można było robić, a coś jest nie tak i kurde, nie da się wstawiać. Także nie wiem, o co chodzi. Thank you. Więc będę nad tym pracował dzisiaj, to zobaczę, o co to chodzi, kurde, bo nie wiem. Ale dogramy wszystko. No właśnie, tak jak mówię, potrzebuję trochę zdjęć, trochę filmów, jakieś intro wstawić, tylko nie mam czasu, bo od świtu do nocy jestem w pracy. To znaczy jeszcze nie teraz, ale od następnego tygodnia już przerzucamy się znowu na letni czas, także będę troszkę dłużej pracował. Więc jest jak jest. Dobra, zrobimy sobie takie koło w sumie teraz. Nie wiem, tam z 10. Powinno się wyrobić dobrze w czasie. Żeby było wszystko gites. Mały trening nie zaszkodzi, nie? A tu stoimy, bo co? Nie wiem. My nie stoimy, my jedziemy. Nie ma czasu na stanie. Dobra, to jak na szybkości sobie podjedziemy, bo żeby dobrze się w czasie zgrać, bo nie chcę nic ucinać, nic przestawiać, nie mam czasu, po prostu chcę wrzucić wideo tak, żeby było wszystko elegancko od strzału. Oby się udało. Tędy, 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 tędy. Czerwone, czerwone. Okej. W samą porę.
Idziemy w prawo, zanim pojedziemy, niech jedzie. Tu też czerwone. Czekamy. Kurde, słoneczko było takie piękne, już zachodzi, no. W nocy może zacząć padać, 100% opadów. Angielska pogoda wraca. Zielone. Nie śpimy. Come on, but się nie chciał wpiąć, ale już się wpiął. Tondo rondo, tondo rondo. Już stoimy, już jest autobus skręcający. My nie stoimy, nie? My przepierdzielimy tędy. O, tu stoimy. Oh yeah. Te światła dobiją ludzi, kurde. Dawaj zielone. Jest, jest. O, dawaj buta, wpinaj się, jesteś. O, tu sobie zajedziemy. Tu sobie zajedziemy, mieliśmy ostatnio być. Nie byliśmy, będziemy dzisiaj. O, wow. Lubię to miejsce. Zobaczmy sobie. Nie, fajnie. Myślałem o subskrypcjach, a ty? I o lajkach. I jeszcze chciałbym, żebyś oglądała to wszystko. No. <laughs> Fajnie, łódeczki stoją, jeszcze nie gotowe na sezon. Nie ma będzie po drugiej stronie są. No, tu jest Whipps Cross. Tak zwany Whipps Cross. Ale fajnie, cisza, spokój, lubię takie miejsca. No. Kozak. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, co jest dalej.
Okej. Kurde, jak ja lubię, jak się wiosna robi, już ptaki słychać i wszystko. Mistrzostwo. Dawaj, dawaj, dawaj. U12 tam jechał, nie wiem, gdzie on jeździ, nigdy tam tą drogą nie jechał, kiedyś trzeba ją sprawdzić. Wszędzie ludzi, tylko ciepło się zrobi. COVID znika. Fajny rowerek. Dobra, żeby się tu nie pogubić. Szedłem stąd na Leytonstone. Czerwony. Yeah. Oh yeah. Jedź, przyjaciel. Uhu. Stansted nie, to nie. Tu tak. Jeżdżę bez GPS-u, także po znakach trochę muszę. Nie wszystkie drogi znam.
257, zjeżdżamy na ten pas. Okej, kurde, ale ruch. Wow. Kto by się spodziewał? 257, wow. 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 Puścisz mnie, dziękuję. Kurde, zobaczcie, jakie korki. Jest krzyżówka, tak? Dobra. Stańmy. McDonald's. Scaffold. Kamera chyba działa, tak właśnie wygląda w odbiciu. Jak przystało. <clears throat> East 58. To jest autobusik, którym do pracy jeździłem. Jedziemy. Zielone mamy, a tutaj każdy się musi wpychać, nie? Także normalne to jest. Dzieci dzisiaj pierwszy dzień, nie, co dzisiaj, wtorek, drugi dzień w szkole dzisiaj były. Także przez to też jest więcej tłoku. Ściągają powoli obostrzenia, w przyszłym miesiącu dużo już ma rzeczy być ściągniętych. I premier powiedział, że nie będzie chciał lockdownu wprowadzać więcej, więc zobaczymy, jak to wszystko ogarną, bo naprawdę ludzie już mają dość siedzenia w tych domach. Jest chore, kurde. O, mi fucking move. No, jesteśmy na Leyton. Niedaleko do domu mam. 10 minut stąd. Także niedługo będziemy kończyć. Ja skleję jakieś to wideo i zobaczymy. Już mam jakieś tam, znaczy doświadczenie, już wiem mniej więcej, jak to robić. Także powinno być ok.
Ogólnie podoba mi się to. To jest bardzo czasochłonne. Takie uploadowanie filmów na tego YouTube'a to bardzo długo schodzi. Oh shit. Do każdych krzyżówek jak dojeżdżam, muszę myśleć o wypinaniu butów. Raz już leżałem, kurde. Więcej tego nie chcę powtórzyć, bo kurde zamyśliłem się i dojeżdżałem sobie powoli, zapomniałem, że mam buty wpinane i na bok poleciałem, także nie chcę tego powtórzyć. Ludzie się nie bawią, jak widać na czerwonych sobie jeżdżą i pierdzielą. Ale gdzieniegdzie kiedyś może policja się napataczyć i nie chcę jakiegoś tiketu złapać, także wolę się zatrzymać, poczekać, postać. Ale tu jest ogólnie dziki zachód, trzeba patrzeć na kierowców, myśleć za nich, bo pieprzyć się ktoś w ciebie może o tak. Trzeba wszystko obserwować. Fuck. Dobra, mamy już 28 minut nakręcone z tej jazdy i tam parę minut tego, co tam przesepleniłem do was, także będziemy tu na tych czerwonych światłach kończyć. I do usłyszenia, myślę, że bardzo szybko. Hej, trzymajcie się, na razie.